Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Dzisiaj krótki post z banku. Zwykle w poniedziałki jestem w banku i przeżywam katusze. Nie katusze, katusze chyba tak to się mówi. Banki w Chinach są zapleczem średniowiecza, zacofania <laughs> i, i, i umęczenia klienta z tego tytułu, że system bankowy, który mają tutaj w Chinach, jest, tak prawdę mówiąc, lekko zacofany. Jest stworzony o dziwo na systemie bankowym brytyjskim, a Brytyjczycy to byli ich przecież kolonizatorzy, ale przejęli ten bank, przejęli ten system bankowy i, i, i cały czas operują i kontynuują na, na tym właśnie systemie. Są nieziemsko długie okresy wyczekiwania na serwis. Dodatkowo każdy każdemu patrzy przez ramię, ile ma pieniędzy w banku, co ma w banku i jaką ma zawartość. Każdy bank w gruncie rzeczy ma takie akwarium ze złotymi rybkami czy z żółtymi rybkami, które symbolizują pieniądze. I to jest oznaka właśnie feng shui, szczególnie dla banków. Każdy bank musi to mieć praktycznie, bo jest przeświadczenie, że bank bez tych rybek, bez tych rybek symbolizujących pieniądze nie są w stanie, nie są w stanie operować z sukcesem. Ciekawostką jest na przykład, że w banku mają takie rzeczy jak shredder, który jest wyłączony, czy czyszczarka do butów, co jest całkowicie nie do pojęcia. Dodatkowo jest sześć okienek, ale otwarte są trzy okienka, a jedno okienko jest na przerwie. Jest ogromna, ogromne marnowanie personelu w tym sensie, że na przykład dziewczyny, które obsługują, panie, które obsługują przy wejściu, stoją dwie i przeglądają dokumenty. Przeglądają te dokumenty w dwóch, przy pomocy dwóch, trzech par oczu, przeglądają, oglądają na prawo i na lewo. Niestety my, obcokrajowcy, jesteśmy zmuszeni używania paszportów, takie jest prawo tutaj w Chinach, także każdorazowo niemiłosiernie mordują nam te paszporty, wyginają, przeginają, mordują te paszporty. Ja w poniedziałki często dokonuję wpłat klientom przy pomocy Western Union z tego tytułu, że jest szybciej i, i, i prostszy system przesyłu pieniędzy, jak i również e, tańsze są, tańsze są koszty. No i oczywiście względy podatkowe. Western Union nie raportuje podatków do różnych krajów. No więc używam naszego polskiego paszportu, ale wiadomo, jaki jest nasz polski paszport. Nasz paszport polski jest naprawdę słabej jakości i sypie się w rękach. Ja tutaj już w Chinach wymieniłem paszport trzy razy. Jest tak słaby w porównaniu do innych paszportów brytyjskich, amerykańskich, izraelskich. Nasze paszporty naprawdę wołają o pomstę do nieba. Tu przed sobą, gdzie widzicie, to jest dział komercyjny. Oczywiście klientów nie ma w tym dziale komercyjnym, ale panienki przy okienkach są. Natomiast tutaj, gdzie jest dział indywidualnego klienta, jest kolejka, trzeba czekać, trzeba się wysiedzieć przy tym okienku. Wszystkie dokumenty są robione w tryplikatach, w kwadryplikatach, są podpisywane czterokrotnie, superwizorzy sprawdzają je czterokrotnie. No po prostu to jest droga przez mękę. Dodatkowo największym bólem w tym, w tym, w tych bankach jest to, że personel się bardzo rotuje. Co za tym idzie, bardzo często widzę nowe praktykantki, które stają się doświadczonymi pracownicami, a następnie, a następnie stają się no, specjalistami i później nagle zakładają rodzinę i znikają. Także dziewczyna, którą, u której udało mi się wreszcie wypracować jakiś system, proces robienia dokumentów, wysyłania, przesyłania dokumentów, w pewnym momencie decyduje się założyć rodzinę i decyduje się, decyduje się opuścić bank, co jest naprawdę bolesne, bo wstawiają następną praktykantkę i proces zaczyna się od nowa, czyli po przyspieszeniu procesu, o tu w głębi to jest tylko dla tych zamożniejszych klientów, wealth management, departament, ale nigdy nie widziałem tam ludzi wchodzących. Dlatego to jest ogromnie bolesne z tego tytułu, że jak tylko się nauczy, nauczy tą jedną własną praktykantkę i poprowadzi własnym sposobem, bo ja my przynajmniej, albo ja przynajmniej złapię ten system i przynajmniej podkładam jej te dokumenty w takiej kolejności, że ona nie jest pogubiona, no to, no to jakoś ten system jest szybszy. No ale kiedy odejdzie ta, powiedzmy, znajoma z okienka, proces wraca z, półtor- z powrotem do półtorej godziny wypełniania dokumentów. Pani się gubi, woła superwajzerki, bo oni tutaj nie mają pojęcia z tego tytułu, że systemy są niekompatybilne z papierowymi systemami, a systemy mają elektroniczne. Co śmieszne jest i fenomenem jest, że z ulicy potrafi wejść rolnik w gumiakach ze swoim dowodem osobistym i wypłacić pół miliona dolarów w walucie chińskiej na zakup Maserati w trzy sekundy. Przesadzam, trzy minuty. Widziałem właśnie przed chwileczką, pani wypłacała dwieście tysięcy. Natomiast my, obcokrajowcy, dokonując jakichkolwiek operacji finansowych w banku, jesteśmy traktowani <laughs> praktycznie no, na granicy, jakbyśmy byli bandytami albo przestępcami. E, oczywiście nie skarżę się tutaj z uśmiechem <laughs> i podchodzę stoicko do tego, do tego problemu, dlatego zawsze wybieram sobie poniedziałki, kiedy wszystkie lokalne biznesmeny są skacowane i, i nie mają czasu, żeby iść do banku, stąd ja nie mam czasu. Stąd ja mam czas, żeby siedzieć i, i rozmawiać z nimi, a co za tym idzie, y, y, oni mają więcej czasu dla mnie, żeby mnie obsługiwać. Wtorki, środy, czwartki, piątki stają się, o tu już jest moja znajoma właśnie, która już też jest w trakcie zakładania rodziny. Noszą takie specjalne fartuszki, które chronią ich organizmy przed promieniowaniem, przed promieniowaniem komputerów czy sprzętu elektronicznego i tak właśnie się rozpoznaje tutaj panią, która już jest w trakcie zakładania rodziny. Mają takie specjalne fartuszki. Pozostałe mają zwykłe uniformy. A ta pani, co właśnie tutaj stoi tyłem, to ma ten taki granatowy fartuszek i to jest taki popularny zresztą rodzaj garmentu we wszystkich biurach, czy bankach, czy instytucjach państwowych, gdzie zakładają właśnie takie jak gdyby fartuszki ochronne przed promieniowaniem. Niby mają te maszyny tutaj w głębi, niby mają tutaj te maszyny w głębi, które obsługują które obsługują elektroniczne, ale niestety zachodnich spółek te maszyny nie obsługują, nie obsługują te maszyny, nie, nie są przystosowane do tego. I po prostu no, my musimy się każdorazowo męczyć od początku z tą papierologią i z wojną o... Właściwie to nie jest wojna, ale to jest takie ciche męczenie się z tymi bankami, z tymi pracownikami, bo muszę przyznać, że naprawdę dużo tych, dużo tych, dużo tych bankierów, czy bankierek, czy bankowiczów nie wie, jak obsługiwać te, te, te rachunki, szczególnie obce rachunki. A jak już przyjdzie do płacenia rachunków na zachód, czy do Polski, czy do U S A, no to zaczyna się, zaczyna się naprawdę droga przez mękę i e, często wołają cztery czy pięć osób. Już mam parę zdjęć na Twitterze, na starszych odcinkach na Twitterze, gdzie stoi sześć urzędniczek w okienku i oglądają mój paszport czy dokument przesyłu pieniędzy za granicę e, zbiorowo i społecznie, żeby e, wreszcie ogarnąć, o co chodzi w tym wszystkim. No, nie zapominajmy o tym, że Chińczycy, mimo że mówią po angielsku, to jednak wciąż ten e, nasze, nasz alfabet e, e, jest troszeczkę inny od alfabetu chińskiego i wciąż im trudno się przestawiać, operując na dwóch systemach. E, tyle na tyle. E, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat. E, dzisiaj jest poniedziałek, siódmego września. Ktoś mnie pytał, żeby podawać, podawać daty, kiedy nagrywam posty, więc podaję daty, kiedy nagrywam posty i a, mam nadzieję, że Was ucieszyłem. Pogoda jest coraz fajniejsza, zrobiło się chłodno, jest dwadzieścia osiem stopni, da się żyć. Pozdrawiam rodaków we, wsze-, we wszechświecie, na świecie i w Polsce. Dziękuję, do usłyszenia i zapraszam do oglądania.